dwanaście tysięcy złotych. Żeby tyle zarabiać, trzeba mieć pewnie skończone studia, papier, no i z pięć lat doświadczenia w firmie. Prawda? Bzdura. Programista z dwuletnim doświadczeniem jest w stanie tyle zarabiać i to bez studiów. Jeśli jesteś w momencie, w którym czujesz, że musisz coś zmienić, aby pójść do przodu i chcesz rozpocząć swoją programistyczną karierę, to mam coś dla Ciebie. Już niedługo darmowe szkolenie online na żywo, na którym doświadczony programista opowie Ci o tym, jak zostać programistą krok po kroku, bez wcześniejszego doświadczenia i bez studiów. Żeby zapisać się na szkolenie i wziąć w nim udział zupełnie za darmo, po prostu kliknij w przycisk w lewym dolnym rogu ekranu na komputerze lub pod tym wideo na telefonie, przejdź na stronę, zarezerwuj swoje miejsce, zajmie Ci to jakieś jedenaście sekund. Podczas szkolenia dowiesz się, jakie kroki należy podjąć, aby zostać programistą w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, nawet jeśli nigdy wcześniej nie programowałeś i nie masz studiów. Pokażemy to na przykładzie najpopularniejszego języka programowania na świecie, JavaScript, i stanowiska frontend dewelopera. Tylko pomyśl, już za kilka miesięcy możesz pracować na swoim pierwszym stanowisku jako programista, a po dwóch latach zarabiać dwanaście tysięcy złotych miesięcznie. Pomogliśmy już wielu osobom całkowicie zmienić branżę i znaleźć pierwszą pracę. Nie czekaj, tylko zapisz się na szkolenie już teraz, ponieważ liczba miejsc jest ograniczona. Gdy osiągniemy limit, nie będzie już można zapisać się na szkolenie. Po prostu kliknij w przycisk w lewym dolnym rogu ekranu na komputerze lub pod tym wideo na telefonie, przejdź na stronę, zarejestruj się i widzimy się na szkoleniu. Do zobaczenia!